Cześć, wracam do Was po dość dłuższej przerwie z recenzją nowej książki Siostra Nocy. Ostatni tom zaczyna się w miejscu zakończenia poprzedniego. Siostry uciekły z niewoli. Teraz muszą znaleźć rozwiązanie na zagrożenie, jakim jest śmiertelny, niebezpieczny król demonów. Do tego Vi wreszcie odnajduje sekretną wiadomość skierowaną do sióstr. Jest to przepowiednia. Jednak aby ją zrozumieć i być może wypełnić, muszą cofnąć się w czasie. I to bardzo daleko. Jak sobie poradzą? Czy będą w stanie znaleźć rozwiązanie tego konfliktu? Co muszą jeszcze po drodze poświęcić? Aby tego się dowiedzieć, trzeba sięgnąć po książkę. Sięgając po ostatni tom serii Trzech Czarownic, nie do końca wiedziałam, czego oczekiwać. Pierwszy tom był dobry, choć główna bohaterka trochę mnie irytowała. W drugim tomie robi się jednak ciekawiej i jest trochę dojrzalej. Co otrzymałam w ostatnim? Ten tom jest dla mnie genialny. Autorka zafundowała nam tu prawdziwą, uczuciową kolejkę górską. Do tej pory nie mogę dojść do siebie po tej książce. W tym tomie jest wszystko. Rozwinięcie naszej Vi. Z zakochanej nastolatki stała się młodą kobietą, która wie, czego chce, jak to zdobędzie. To była czysta przyjemność obserwować, jak zmienia się ta postać wraz z wydarzeniami. Pozostałe postacie, jakie zostały tam wykreowane, to coś pięknego. Nawet ci drugoplanowi zostali dopracowani. Dobrzy czy źli, bez problemu mogłam ich sobie wyobrazić, a niektórych nawet bardzo polubić. Podoba mi się to, jak w tej książce jest nawiązane do legend arturiańskich i przedstawienie ich w tak odmiennej odsłonie. To było ciekawe doświadczenie spotkać na kartach książki bogini, dawnych magów, czarodziejów. Autorka świetnie wodzi nas za nos. Gdy jesteśmy czegoś pewni, podsuwa nam coś małego. I już nie jesteśmy pewni zupełnie niczego. Przy czytaniu tej historii nieraz targały mną sprzeczne emocje. Jestem wraz z bohaterką <laughs> szczęśliwa, by zaraz być wściekła, zrozpaczona i zdezorientowana. Bardzo obawiałam się, jak to się wszystko zakończy, bo ile razy miałam tak, że książka miała potencjał, a gdy dochodziło do końca, okazało się, że niestety nic nie wyszło z tego. Przy tym zakończeniu, przyznam, leciały mi łzy. Tam było tyle uczuć na koniec, że inaczej chyba nie mogło się to skończyć. Jest mi ogromnie smutno, że to już jest koniec tej tajemniczej, pełnej intryg powieści. Będę tęsknić za tymi niezwykłymi siostrami. Mam cichą nadzieję, że może kiedyś autorka wróci jeszcze do tego świata. Oby.
Przy tej historii bawiłam się świetnie. Już wiem, że ona będzie należała do moich ulubieńców. Szczególnie ostatni tom. Serdecznie polecam tę serię. A wy czytaliście może którąś z tych części? A może już macie za sobą cały cykl? Napiszcie do mnie jak wrażenia. Do usłyszenia w następnym odcinku. Pa!